You cross-eyed idiots!
Wy zezowaci idioci.
Plurimi.
Pisze się plurem mini, durniu. No proszę, czyżby zaszczycił mnie sam kwiat rycerstwa?
Well, if it isn't the flower of chivalry himself. You're very short on tact. I believe in action, my lord.
Strasznie krucho u ciebie z dyplomacją. Jestem człowiekiem czynu, panie.
Ah, yes, action.
Tak, wiem.
The eternal excuse for not stopping to think.
Nieustanna wymówka przed używaniem rozumu.
Gisburne, stop playing around in the mud and come up here.
Gisburne? Przestań taplać się w błocie i wyłaź.
You look like a decaying dung.
Wyglądasz jak rozkładający się prosiak.
Keep downwind of me for the love of Christ.
I nie stawaj z wiatrem na rany Chrystusa.
Why aren't you eating?
Czemu nie jesz?
I've no appetite.
Nie mam ochoty.
No appetite.
Nie mam ochoty.
And don't you look so smug?
A ty przestań się tak cieszyć. Dobrze, panie? To już
Day, my lord.
I know what day it is, Gisburne.
trzy dni, panie. Umiem liczyć, Gisburne.
You've no need to ride ten miles to tell me that.
Nie musisz jechać tu dziesięć mil, żeby mi o tym powiedzieć.
The abbot is angry. Why don't you answer?
I assumed the question was rhetorical, my lord.
Czemu nic nie mówisz? Wydało mi się, że pytanie było retoryczne, panie.
Never assume anything, Gisburne, except an occasional air of intelligence.
Lepiej niech ci się nic nie wydaje, Gisburne. Chyba że wyda ci się, że coś pomyślałeś.
Where's the Baron?
Gdzie jest baron?
And where are your men?
I twoi ludzie.
The Baron was wounded in a tournament, my lord.
Baron ranny w turnieju, panie.
He's taken to his bed.
Spoczywa w łożu. A twoi ludzie, Gisburne?
And your men, Gisburne? Have they taken to their beds as well?
Również spoczywają w łożu?
Suppose I tell you I don't care what happens to Gisburne.
Załóżmy, że ci powiem, że Gisburne mnie nie obchodzi.
And your men?
A twoi ludzie? Żołnierze często umierają.
Soldiers have a habit of dying.
Taki mają zwyczaj.
It's an occupational hazard.
Ryzyko zawodowe.
We'll try that again.
Spróbujemy raz jeszcze. Na komendę.
On the command, cheer.
Wiwat!
Are you trying to be funny, Gisburne?
Próbujesz być zabawny, Gisburne?
Is there any sign of the priest?
Czy ktoś widział księdza?
No, my lord.
Nie, mój panie.
Nor the outlaws.
Banitów też nie.
Is everyone alert and ready?
Czy wszyscy są zwarci i gotowi? Tak jest, panie.
Yes, my lord.
Well, put them back in their little box, Gisburne, or do something with them.
No to rób coś, Gisburne. Schowaj ich do pudełek albo coś.
Take up your positions.
Na stanowiska. Jesteś niemożliwy.
Possible! I'll tell you what's impossible.
Powiedzieć ci, co jest niemożliwe?
It's impossible for Gisburne to keep church lands free of poachers.
To, że Gisburne nie potrafi wyłapać tych kłusowników grasujących na ziemiach kleru.
He's brought two in today.
Przecież złapał dziś dwóch.
What's wrong with that?
Mało ci? A zresztą problem w tym, że Gisburne nie ma mózgu.
Anyway, Gisburne's brains are in his backside.
Jemu trzeba nie więcej ludzi, tylko więcej rozumu w głowie.
More men. It's more up here.
Must protest.
I'd rather you didn't.
Panie, muszę zaprotestować. Wolałbym, gdybyś tego nie robił.
Just get back on your horse and stop making an exhibition of yourself.
Wsiadaj wreszcie na konia i nie rób z siebie dłużej widowiska.
Take as many men as you need, Gisburne.
Weź tylu ludzi, ilu potrzebujesz, Gisburne.
And don't mess it up this time.
I nie spartacz tego tym razem.
Thank you, my lord.
Dziękuję, panie.
I suggest we drive them all into the forest and burn Wickham to the ground.
Proponuję wszystkich wygnać do lasu, a całe Wickham spalić.
As an example, my lord.
Aby dać przykład, panie.
As an example of what?
Przykład czego?
Hmm?
I'll tell you, Gisburn, shall I?
No to ci powiem, Gisburne, bo jak widzę, odpowiedzi się nie doczekam.
Since you're obviously incapable of answering my question. As an example of your stupidity, an example of your ignorance, an example of your total inability to control the people of Sherwood.
Jako przykład twojej głupoty, przykład twojej ciemnoty, jako przykład twojego braku kompetencji w najprostszych sprawach.
The abbot's always angry.
Opat jest wściekły, to u niego normalne.
He's angry as a child.
Już jako dziecko dostał wściekliznę.
Still got the scars.
Blizny mam po dziś dzień.
He says that ceremony take place, my lord.
A kiedy odbędzie się ceremonia, panie?
When I'm drunk enough to go through with it.
Kiedy schleję się na tyle, żeby przez nią nieprzytomnie przebrnąć.
Good night, Gisburn.
Dobrej nocy, Gisburne. Tak długo, dopóki... Dopóki...
So long as you both shall live.
Dopóki śmierć was nie rozdzieli.
Good God, man, I know better than you do.
Dobry Boże, znam to lepiej niż ty, człowieku.
I will.
Tak biorę.
And how many soldiers?
A ilu żołnierzy?
A hundred, sir?
Setka, mój panie. Dwie setki.
But my liege.
Ależ królu.
William de Bracy wants the sheriffship.
William de Bracy stara się o szeryfostwo.
It seems a lucrative position.
To zdaje się intratne stanowisko.
Two hundred.
Dwieście zatem.
What a paragon of virtue you are, Gisburn.
Ileż to cnót w sobie chowasz, Gisburne?
I'm really most impressed.
Jestem pod wielkim wrażeniem.
But that's brilliant, Gisburn.
To genialne, Gisburne.
Brilliant!
Genialne.
Almost inspired.
Niemal natchnione.
We can one word more, Brother Tuck, just one, and I'll have the fat flayed from your body.
Opacie to jeden z najnikczemniejszych. Jeszcze jedno jedyne słowo, bracie, tak, a każę spuścić z twego ciała tłuszcz. Dostanę ją dla ciebie, panie, dureń.
Don't be so stupid. If you go into Sherwood, all you'll get is an arrow in your back.
Jedyne, co dostaniesz w Sherwood, to strzałę w plecy.
A bloody long one, too.
I to cholernie długą.
I'll have Gisburne excommunicated.
Ekskomunikuję Gisburna.
Have him hanged. It's quicker.
Szybciej będzie, jak go powieszę.
Chciałem sprawić ci niespodziankę, odkrywając miejsce, gdzie ukryto klejnoty Belema.
I hope to. To surprise you by discovering the whereabouts of Bellême's jewels. I don't like surprises, Gisburn.
Nie lubię niespodzianek, Gisburne.
I never have done.
Nigdy nie lubiłem. A już szczególnie, kiedy ty je sprawiasz.
Especially when you're involved. Where's Gisburn?
Gdzie jest Gisburne?
He took my daughter.
Porwał moją córkę.
Yes. I thought that must be it.
Spodziewałem się, że to był ten powód.
He's very susceptible.
On jest dość podatny.
Gisburn?
Gisburne?
My lord, I thought...
Ale panie, myślałem...
Thought, did you, Gisburn?
Myślałeś, Gisburne? Jaka szkoda, że mnie tu nie było.
What a pity I wasn't here. Devil's the matter with you?
Dalej, co się z wami do diabła dzieje?
A gentle slope and you sweat and pant like farrowing sows.
Byle podjazd, a wy pocicie się i jęczycie jak rodząca maciora.
Push!
Pchać! A kiedyż to przyszła ci do głowy ta myśl?
When did you have this thought of yours? While I was in London?
Kiedy byłem w Londynie? A może nieco później?
Or was it more recent? Hmm? Surely such an earth-shattering event would linger in the memory.
Z pewnością tak znaczące wydarzenie musiało wyryć się dobrze w twojej pamięci.
Hmm. Something tells me that I'm in for a surprise.
Coś mi mówi, że czeka mnie niespodzianka.
Are you going to give me a surprise?
Sprawisz mi niespodziankę, Gisburne? Sprawię, panie.
Gisburn! That was when I had my thought.
I wtedy również mnie naszła pewna myśl, Gisburne.
And you know what it was?
A wiesz, jaka to była myśl?
A simple, uncomplicated thought.
Prosta i nieskomplikowana.
Where Gisburn?
Gdzie jest Gisburne?
If you cut me again, you'll lose your fingers.
Jeszcze raz mnie zatniesz, a odrąbię ci palce.
You're shaving your sheriff, you know.
Wiedz, że nie oprawiasz królika, a golisz swojego szeryfa.
Not skinning some rabbit. Burn the step.
Siódmego, Gisburne, siódmego.
Don't try to get out of it.
Nie próbuj się wymigać. Ależ panie. Ależ?
But
Ależ.
you're the butt of everyone in Nottingham, aren't you?
Ależ z ciebie wypierdek Nottingham.
A messenger from the king.
Królewski posłaniec.
Ah!
Ty niezdarny rzeźniku.
You mutilated me!
Zraniłeś mnie.
I want him flayed alive, Gisburne!
Masz go obedrzeć żywcem ze skóry, Gisburne.
Flayed alive!
Wyrwij mu zęby i poćwiartuj na kawałki.
And lacerated! I am not your whipping boy.
Nie jestem twoim chłopcem do bicia.
Aren't you, Gisburne?
Doprawdy, Gisburne?